Siemano! Wymienię sobie dzisiaj czujnik spalania stukowego, czyli takie coś. Czujnik już zakupiłem. Aby go zamontować, muszę wyjąć intercooler i to właśnie zamierzam teraz zrobić w tej chwili. Nie jest to zbyt prosta czynność. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić. Nie skończyłem żadnej wyższej szkoły, więc mogę mieć problem. Już pierwszy problem, bo nie wziąłem ze sobą klucza dwunastki. Ale już wracam z tym kluczem. Tutaj teraz odkręcę sobie śrubkę. Jak na statku. Hop, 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 hop. A proszę bardzo. Się udało co nieco. Się udało. Dobra, jedną śrubkę już mamy. Połowa sukcesu. Rusza się. Już widzę główkę. Co jest? Dobra. Tutaj mamy drugą śrubkę. Ten intercooler nie ma oryginalnych mocowań, ponieważ to nie jest oryginalny intercooler od tego modelu. Teraz tak. Teraz musimy odłączyć... Aha, już tutaj taki blow-offa już odłączyłem. Teraz odłączamy przewód od turbo sprężarki. Oj, wiadro oleju się wyleje pewnie zaraz. Ale to nic, jesteśmy odporni psychicznie. I teraz musimy się dopuścić aktu wandalizmu, bo musimy wyjąć ten intercooler stąd. Musimy go wyjąć. A powiedzieć, a zrobić to dwie różne rzeczy. Dobra, ta rura już nam się tutaj rusza. Okidoki. Aj, ten łącznik już jest leciwy tutaj. Leciwy ten łączniczek. No wychodź, cholero jedna.
Ten intercooler lubi tutaj być, on nie chce stąd wychodzić. To jest jego ulubione miejsce. O. Silikony sztywne jak baranie jajca. Motherfucker, mówiłem, że to będzie akt wandalizmu. Wylaz chat 1. Widzicie, jak fajnie wygląda od tyłu, nie? Fajowsko. Rury trochę przepływ powietrza blokują. Jeszcze ciepły. Biturbo można zrobić. Podłączyć. A gdzie ten nasz czujnik? Czujnik, czujnik, czujniczek. Hat 1. O! Tam siedzi, widzicie go? To łobuz. Kurde, gdzie ja znajdę półmetrowe pokrętło, żeby go dokręcić? Dobra, wyrywam chwasta. Dobra, chodź tu, bydlaku. Ja cię nauczę, żeby się... Oho. Dobrze dokręcony, kurde. Czujnik spalania stukowego ma być dokręcony z momentem 25 Nm. A ja mam problem, żeby go ruszyć w ogóle. Ciekawe, czy gwint nie jest uwalony. Pewnie jest. Pewnie jest. Ja pierdzielę. No i mamy kibel. Dobra. Wyrywam go. Jeszcze mogę taki zrobić patent. Uderzyć w niego parę razy. Bo czuję, że mi się śruba urywa. A z tej racji, że ten czujnik i tak idzie do wymiany, nic nie stracę. Jeśli parę razy stuknę. Motherfucker. Kurde no. Ej, weź się odkręć, kurde. Bądź dobrym czujnikiem. Please. Ale dopierdzielony.
Coś idzie, ale nie wiem, czy to nie śruba się urywa. Idzie coś. Idzie. Choć mam wrażenie, że razem z gwintem. Kurza twarz. Kto to tak zrobił? No kto to tak kurde zrobił? Ale masakra. Ale był dorżnięty, dowalony po prostu. O fuck, jaka korozja. Kurde. No tak, gwintu tutaj nie ma. Jak to miało działać? Patrzcie na to. Postaram się jakoś to nagrać. Obadajcie to. Łap ostrość, łap ostrość. Nie chcę tam złapać ostrości. O, widzicie to? Jedna wielka korozja. Tak samo wygląda sam czujnik. Pomijam fakt, że to było dowalone. Nie wiem, być może to przez korozję tak mocno było dopieprzone. I tu trochę aluminium na gwincie. Dobrze, że obstukałem tę śrubę i w miarę mi się udało ją wykręcić. Teraz zrobię porządek z gwintem. Znajdę inną śrubę i poprawię tamten gwint. Założę nowy czujniczek i będzie gitarka. I oczywiście do przykręcenia klucz dynamometryczny. Dynamometryczny, nie dymanometryczny. Poodcinałem trochę kostek. Jest trochę lepszy dostęp. A teraz papierek ścierny. I pojechali, nie ma, że boli, kurde. Ma się błyszczeć. <laughs> Ma się kurna błyszczeć tam.
Musi przylegać idealnie metal do metalu. Chociaż najlepszą opcją byłoby w ogóle jakoś sfrezowanie tej powierzchni. Ale już huk tam. Postaram się po prostu wyczyścić to do bladego aluminium. Potem jeszcze wezmę gwintownik i ćwiknę ten gwint. Oczywiście śruba pójdzie won, bo ona już jest przeciągnięta. A, jeszcze trochę ja tu poszoruję. Można powiedzieć, że powierzchnia jest deczko, deczko poprawiona. Teraz można użyć tam gwintownika, żeby poprawić gwint i będzie gitarka. Tlenek aluminium jest strasznie twardy i wbrew pozorom ciężko to dobrze przegwintować. Także żmudna robota. Posuwamy się bardzo powoli do przodu. I znowu do tyłu. <clears throat> Gwint mam już zrobiony, także wymieniam starą śrubę na nową. Zakładam czujnik. Oczywiście nie muszę wspominać, że tutaj nie dajemy żadnego smaru, aczkolwiek na sam gwint zastosuję smar ceramiczny. Smar ceramiczny jest fajny, bo on jest bardzo neutralny. Chyba nie muszę Wam mówić, że do aluminiowych elementów absolutnie nie stosujemy smarów miedzianych, bo rozpieprzamy sobie, po prostu budujemy małe ogniwo i korozja następuje w bardzo szybkim tempie. Mimo iż smar miedziowy taki bardzo popularny jest i w ogóle i ładnie wygląda, ale potrafi przynieść więcej złego niż dobrego. No, ten nasz czujniczek krnąbrnie tutaj krnąbrnie wchodzi. Oho.
Teraz tylko łapnę gwint i skręcę kluczem dynamometrycznym. Nie sprawdzałem w instrukcji, ale podejrzewam, że jak każdy czujnik spalania stukowego będzie 25 Nm. Zobaczę tylko, czy śruba dochodzi do końca. Dobrze, śruba dochodzi do końca. Teraz poluzuję i skręcę na właściwy moment dynamometrem. Dobra, gdzie jest magnesik? Oczywiście w najważniejszym momencie musiała mi spaść nasadka. Chodź tutaj, chodź do tatusia. No chodź, będę dla ciebie dobry już od dzisiaj. Nie będę cię gubił. A, mam cię. Dobra. Idziemy z tym koksem. Wbijamy. Wbijamy nasadkę. Klucz dynamometryczny. 25 Nm. I jedziemy z tym koksem. Hyc, hyc, hyc. Wbrew pozorom to tak się wydaje, ale to pyk, poszło. No i mamy sprawę załatwioną. Nowy czujniczek siedzi na swoim miejscu. Proszę bardzo, czujniczek zamontowany. Tutaj jest od niego kosteczka, którą zaraz podepnę. Siedzi na swoim miejscu. A stary, skorodowany czujnik. Sporadycznie wyskakiwał mi jego błąd. Sporadycznie, ale mnie to tak wkurzało po prostu już, że musiałem coś z tym zrobić. No i co? Niby taka prosta czynność, wymiana czujnika, ile było pierdzielenia się z tą korozją. Ale już mamy sprawę załatwioną. Teraz składam wszystko tak, jak rozbierałem i ogień! Chodzi maszynka.